Cześć, z tej strony Kacper z Amper T V. Nie było mnie trochę, bo oprócz pracy również studiuję elektrotechnikę na Politechnice Białostockiej. Byłem zajęty pisaniem pracy inżynierskiej i właśnie miałem się bronić, ale koronawirus pokrzyżował mi trochę plany. W ostatnim czasie robiliśmy kamienicę. Odpowiedzialni byliśmy nam za rozprowadzenie W L Z-ów, teletechniki, obsadzeniem i podłączeniem wszystkich rozdzielnic mieszkaniowych, postawieniem szafy rakowej na teletechnikę, zrobieniem odgromówki, montażem całego osprzętu oraz lamp na korytarzach. No sporo całkiem na tematów ogarnęliśmy, możecie zobaczyć, jak to wygląda, jak to wyglądało na początku, jak wygląda to teraz już na końcówce prac. Także zapraszam do oglądania raportu. Cześć!
Tynki już rzucone, a wszystko niepopuszkowane. Teraz trzeba sporo jeszcze dorzucać niskoprądówki, rzucaliśmy światłowody w pancerzykach. Trzeba doprowadzać sporo przewiertów, robić, trochę pokuć tego. No, nawiercać puszki po tynkach. Trochę słabo, ale damy radę jakoś. Trzeba wkuwać te przewody jeszcze gdzieniegdzie. No, więc tak to wygląda. Tu jak widzicie do zabudowy przyszłej przygotowane przewody na takim podciągu. A tu piony W L Z-ów, które będą ułożone. No na górze jest fajnie akurat z miejscem. Tutaj niżej już się robi za gęsto. Ten węższy pion jest na teletechnikę, tak jak widzicie już jest zapełniony z góreczką delikatną. No, to są światłowody. To będą zasilania. Koncentryki do telewizora i skrętki internetowo-kamerowe. Chcesz coś skomentować, Emil, tą budowę?
Weź mnie nie
<laughs> No. Ciężko się przyciska po wszystkim już, co? Niestety. Tutaj ładny burdel W L Z-ów zrzuconych i zostawionych na pionie będą przyciągane tymi arotami do rozdzielnicy głównej. Zostawione na razie tutaj ze względów obawy przed kradzieżą. Będą tutaj tymi arotami przychodzić. Wszystko będzie trzeba przyciągnąć. Najpierw kurz i piasek odessać ze środka. Tutaj jest serwerownia, elegancko już przez nas doprowadzone. Przewodziki.
I aroty też rzucone. Tu windownia. Będziemy musieli doprowadzić jeszcze zasilania tej windy. Na razie wysycha, bo jak widzicie, tam na górze nawet świecą dziury i po jakimś deszczu od razu jest wszystko mokre. No a tutaj macie, już teraz nie, ale do niedawna była to sypialnia pracowników ze wschodu. Yy, I to jest łóżko jednego z pracowników. Jak widzicie, ludzie na dorobku. Byli akurat tynkarze. No, dociągaliśmy też wszystkie te W L Z-y na parterze. Tutaj też te puszki chyba nie były kręcone, ze względu tego, że nie wiedzieli, jaka będzie wysokość posadzki. No, no tu widzicie fundamenty starej kamienicy. Właśnie to lubię w tych kamienicach, te gigantyczne głazy. A najbardziej to lubię, jak trzeba przechodzić przewodami. Przewalone. Już nie pierwszy raz mamy właśnie z tym do czynienia i zawsze jest ciężko przez to, ale da się ogarnąć. Tu jak widzicie, próbowali to nacinać, wykuwać trochę, no coś tam im wyszło. I tu będzie siłownik hydrauliczny do windy. I trzeba doprowadzić mu zasilanie pięć razy szesnaście. Elegancko można sobie pooddychać z takim widoczkiem. No, będzie tu jeszcze robiona odgromówka. Nie bez przypadku tu się wtrąboliłem. Jak widzicie, tam już jest przygotowany pion. Yy, sprowadzenie spust drutu odgromowego. Hmm. Dacheczek jest całkiem spoko do robienia odgromówki, nie jest mocno, jest prawie płaski. No co nie zmienia postaci rzeczy, że będziemy oczywiście to w odpowiednich uprzężach robić. No i tu widzicie instalację odgromową.
Jest pięć zwodów pionowych, wszystkie połączone. Tam sztyca, tam jeszcze jedna sztyca na tamtym kominie. Tu jest maszt jeszcze nie podpięty do ochrony tych klimatyzatorów. Tu już jest daszek windy, winda chodzi, działa. Nie pokażę szybu już od środka, bo jak otworzę drzwi, winda przejdzie w tryb serwisowy. Jak otworzę drzwi, żeby oczywiście zajrzeć do szybu, to winda przejdzie w tryb serwisowy i będę musiał je zresetować, a nie mam kluczy do rozdzielnicy windy. Tutaj widzicie windę, tą, którą pokazywałem wcześniej. Tutaj pomieszczenie w tym miejscu stało łóżko ze styropianu. Przyjechała winda. Tu będą exity. Nie ma jeszcze piktogramów. Takie kamerki pomontowane są z Hikvision. Tutaj Karol pracuje sobie przy odgromówce.
Witam wszystkich widzów.
Tak wygląda teraz piwnica. Tu widzicie bednarkę spinającą uziemienia. Tam pomieszczenie M P C U, Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. A tutaj całą maszynownię windy hydraulicznej. Tu jest szyb windy, stąd się zapala techniczne oświetlenie. Tak wyglądają teraz korytarze. Tak, takie typowe mieszkanko. Tutaj widzicie rozdzielnicę techniczną, jeszcze nie spiętą. I rozdzielnicę prądową, jeszcze niedokończoną. Bez maskownic, bez grzebieni. Widzicie stycznik.
Ponieważ będzie to sterowane z kontroli dostępu na kartę hotelową. Z zewnątrz mamy otwarcie, zwolnienie elektrozaczepu. A z tej strony wkładamy kartę, żeby stycznik był odblokowany i mieć cały czas dostęp do prądu. Jedyny obwód poza przed stycznika to będzie obwód tej lodóweczki. Z tyłu jest podłączenie jej. Tak wygląda. Tutaj macie indukcję. Tutaj macie też właśnie jeszcze niedokończone, niespięte e, gniazdo SATA i na dole internetowe. Tak to wygląda. Tutaj sypialnia. Takie łóżeczko. Całkiem ładne są żyrandole. Łazienka wygląda tak. Tutaj macie łącznik tego kinkietu i oczywiście gniazdko hermetyczne. Rozdzielnica wygląda teraz tak. Jeszcze niedokończona. Tu będą wszystkie liczniki. To tamte aroty. Jak widać już poprzeciągane. W L Z-y. No jeszcze tu nie ogarnięte do końca. Tak wyglądają korytarze. Lampy są już pomontowane na czujki. Tak samo kamereczki. Elo! Siema. Michaś montuje czujki. Jak tam Michaś idzie? Zajebiście. <laughs> Tutaj serwer. I te aroty. Trochę zastawione to gratami, agregatem do tynków i innymi. Ale w każdym razie tak to wygląda. Tutaj szafa rakowa, jeszcze do końca nie oporządzona. Tymczasowe wideorejestratory na okres budowy. Połączony do internetu. Podgląd zdalny.
I to by było na tyle. Zapraszam do obserwowania kanału, bo postaram się teraz nagrywać trochę więcej. Więc to wszystko. Siemanko.